Wielki powrót Shazzy, nie żal straconych lat?
Czy wielki powrót? No tak naprawdę to nie powrót, bo ja cały czas byłam czynna zawodowo, koncertowałam, przyjeżdżałam, byłam, miałam przyjemność być również u Państwa w przepięknej Bielawie. Jak się tutaj do Państwa przyjeżdża, to powiem po prostu, to jest miód na serce, jest tak magicznie, że ja nie wiem, być może się tak zdarzy, że się przeprowadzę. W przygotowaniu nowa płyta, yy, gramy mnóstwo koncertów, w tej chwili już będziemy jeździć z nową płytą, dzisiaj jesteśmy u Państwa, wspaniała publiczność, ale tak naprawdę, tak jak mówię, nie ma żadnego powrotu, bo ja byłam cały czas czynna zawodowo. Różne projekty robię, współpracuję z pewnym programem, jestem jurorką, nagrywam nową płytę, yy, mam pewne projekty związane z młodymi, ambitnymi, zdolnymi, no i gram koncerty tak, jak to bywało.
Disco polo się odradza?
Znaczy ja myślę, że tak naprawdę nigdy nie zginęło. Ta muzyka łączy obyczaje, łagodzi obyczaje, jest taneczna, melodyjna, jest porządnie zrobiona. W tej chwili pojawiło się kilka fajnych zespołów, między innymi mój kolega Radek z zespołem Weekend, a są również i takie, które przetrwały, jak Boys z Marcinem Millerem. No i dużo, wiele, wiele młodych zespołów fajnych, za których trzymam kciuki, bo jeżeli ktoś ma coś ciekawego do przekazania, to ja zawsze trzymam kciuki.
To jak to jest, że nikt się nie przyznaje, że tego słucha, a wszyscy cytują?
No proszę pana, no to ja, ja nie wiem, to trzeba się tych osób zapytać, ale tak naprawdę, tak jak mówię, to jest piosenka i do potańczenia, i refleksyjna. Myślę, że tak jak mówię, to się w tej chwili wszystko pozmieniało, bo to ewoluuje, zresztą jak w każdej muzyce, no ale tak jak w każdej muzyce bywają też i tak zwane knoty, więc tych knotów nie bronię. W każdym razie, jeżeli jest ciekawie, bogato, fajnie zaaranżowane, to jest dobrze. My mamy taką duszę słowiańską, myślę, że lubimy takie piosenki taneczne, melodyjne, więc uważam, że to wszystko jest w naszych, w naszych duszach i w naszych sercach i było i będzie.
Kilka słów o pani nowym materiale.
Tak, już wkrótce się ukaże, jest właściwie płyta gotowa po kilkudziesięcioletniej właściwie tak naprawdę przerwie. Płytę wydajemy. Będzie taneczna, melodyjna, wracamy do kilku coverów. Dzisiaj mieliśmy w Bielawie dla Państwa przyjemność zaśpiewać kilka piosenek nowych, także jeżeli Państwo puścicie fragmenty z koncertów, to będą tanecznie, refleksyjnie. Będzie taka, jaka ja zawsze byłam, uśmiechnięta, zadowolona, ale również refleksyjna i mam nadzieję, że ta płyta przypadnie Państwu do gustu, ale to już jest w Państwa gestii.
Co chciała pani życzyć bielawianom na wakacje?
No to, co powiedziałam na scenie, jesteście przede wszystkim, ja naprawdę jestem szczerą dziewczyną, więc powiem od serca, życzę Wam przede wszystkim udanych, ciepłych wakacji. Macie przepiękne strony, góry wspaniałe, miłości, zdrowia, pogody ducha, takich imprez jak ta dzisiejsza. I tak jak mówię, jak się do Was wjeżdża, to człowiek chce po prostu zostać. I za to trzymam kciuki, nie zmieniajcie niczego. <laughs>